Słuchajcie, że jest następna część z tego, ale będziecie musieli sobie tak rozdzielić to, bo niestety musiałam po prostu sobie wyłączyć, bo mi się skończyło nagrywanie i musiałam wyłączyć. Uuu, goście mają biały klucz, czyli brakuje im tylko kod. Brakuje tylko kod. A, bot tu jest, nie widziałam go, matko. Ja też tak myślałam, że on tu gdzieś będzie, że się gdzieś tutaj będzie spodziewał, ale ja szybko otworzę sobie kodem i sobie wyjdę. A może i jednak nie? Dobra, idź tam do góry, no idź tam do nich. Tak, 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 idź tam, tam, tak. Tak. Idź tam, nie tu. No idź tam, tak, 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 idź tam, tam. Tak, możesz tam iść, ja cię tutaj zamknę, żebyś mnie tu nie zabił. Proszę. I ja otworzyłam sobie drzwiczki, no i weszliśmy, dostaliśmy 15 hajsu, więc no teraz to się już zakończy na pewno ten film. Jak będziecie chcieli więcej takich filmów, no to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję na tym kanale, bo będzie takich więcej na pewno. No i co? No i bez przedłużania, słuchajcie, ja już kończę, więc tutaj jeszcze sobie poglądamy trochę ludzi i kończymy. No dobra, jak widzicie, bot jest, bo chodzi tak dziwnie z głową przekrzywioną. O, teraz gościu nie przejdzie. A, jednak przeszedł. Okej. Więc tak, został tylko ten gościu. No i są otwarte drzwi. Czemu on nie wyjdzie? Ja tego nie wiem. Więc dobra, ja się z wami pożegnam już. Jak widzicie, nie można na Piggy włączyć, bo to jest bot, a na bota nie można włączyć, nie? Więc no. Ja już się, słuchajcie, będę z wami żegnała, bo no, następne filmy czekają, ale jeszcze właśnie wam się zapytam, jakiego będziecie chcieli, słuchajcie, żebym kupiła sobie następnego skina. Pony. Piszcie po prostu, na ile procent oceniacie te skiny. Na przykład pony, napiszcie pony albo po prostu py i od 1 do 10 napiszcie, jak wam on się podoba. Wtedy będę wiedziała, który wam się najbardziej podoba i wtedy, o, tutaj będziecie widzieli ich. Czyli pony, dogi, girafy, Eli, zombie, bunny, Skelly, Clone, albo Tigri, chyba że mam zbierać na Zizi, albo po prostu jeszcze Trapsy tu są, ale Trapsy to już mam chyba jako Egg Traps, Slow Traps, Small Trap i Delphi Traps, ale jeżeli chcecie, żebym zbierała sobie na jakiegoś innego skina, no, jakby był nowy, to napiszcie w komentarzach po prostu, albo no, albo mi napiszcie, no po prostu mi napiszcie w komentarzach albo gdzie indziej, jakiego byście chcieli. No i po prostu będziecie, ja będę widziała na przykład od na przykład Pony, albo ktoś na przykład komuś innemu, że na przykład mu się Giraffe podobać, komuś innemu Pony, komuś innemu jeszcze na przykład Zompigi, a więc różne skiny mogą wam się podobać, ja wam tak to pokazuję. Więc ja wam wszystko powiedziałam, jakie skiny mogę do kupienia, chyba że chcecie, żebym zbierała na następnego skina albo na Zizi. Więc no, zostawiacie łapki w górę i subskrypcję na tym kanale, bo słuchajcie, będzie więcej takich filmów. Ja wam jeszcze przedstawię, kogo mam. Ja mam Piggy, Little Brother, Mother, Father, Grandmother, Sheep, Pondi, Turner, Memory, Kitty, Dino, Piggy, Angel i Devil. Mam też także Berry i Foxy, a jak chcecie, to mogę kupić na przykład Pony, Doggy, Giraffe, Ellie, Zompigi, Bunny, Scarly, Clone, Tigri, albo zbierać, tak jak mówiłam, na innego. A więc ja już <laughs> nie będę 10 razy tego samego mówiła, a więc ja już się z wami pożegnam, więc pa pa, do następnego filmu.